High tide. Let me be your high tide.
Elo, elo, z tej strony Demaniak18. Dzisiaj pokażę Wam poradnik, jak za darmo zdobyć dowolny przedmiot z Amazonu. Za darmo, działa w 100% teraz. Nagrywam, teraz Wam wszystko pokażę. Ok, a więc jestem na Amazon.de, będę z tym zamawiał i chcę sobie zamówić tą klawiaturę Razer. I tak, żeby można było to działać, żeby zamówić za darmo nasz produkt, musimy sobie skopiować link. Teraz wchodzimy w Discorda, którego Wam podam w opisie, Discord strony Trusted, i wchodzimy w ten link. Mamy tutaj formularz, musimy teraz ten formularz sobie wypełnić. Tutaj wklejamy link do aukcji. Wpisujemy nasze dane. I hasło. I wysyłamy nasz formularz. Teraz powinniśmy zaczekać około 2 dni i zamówione produkty pojawią się w naszym koszyku. I dziękuję, subujcie i dawajcie łapki Demaniak18.